Twój pies zjada odchody? No to porozmawiajmy, co możesz z tym zrobić. Po pierwsze, jeżeli twój pies regularnie zjada odchody, to trzeba wybrać się do weterynarza. Dlaczego? Co prawda zazwyczaj zjadanie odchodów jest zupełnie naturalne, ale czasami może wskazywać na takie problemy zdrowotne jak zewnątrzwydzielnicza niewydolność trzustki albo inwazja pasożytów. Jeżeli medycznie jest wszystko w porządku, to co dalej? Wprowadzamy kaganiec. Musimy zapewnić psu bezpieczeństwo, zanim nauczymy go odpowiednich zachowań, a nauka zajmie trochę czasu. Poza tym powtarzane zachowanie ulega wzmocnieniu, więc żebyśmy sami sobie nogi w tym szkoleniu nie podstawili, to musimy uniemożliwić psu prezentację niepożądanych zachowań. Dalej, wprowadzamy tak zwane karmienie interaktywne, czyli zaczynamy używać mat węchowych, zabawek typu kong albo po prostu chowamy smakołyki i zachęcamy do szukania. Jednocześnie wprowadzamy systematyczny trening rezygnacji i wypluwania. To nie jest coś, co można zrobić w jeden dzień, ale potraktujcie to jako inwestycję w swój święty spokój. No i możemy się także wspomóc suplementami. Często wspomina się o żwaczach wołowych. Nie jest to rozwiązanie, które się zawsze sprawdza, ale nie zaszkodzi spróbować. Pies z pewnością będzie zadowolony.